I witam w tom gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, wróżenie z fusów, rzutem na taśmę jeszcze przed świętami, tylko dlatego, że czekam na przerobienie się audycji na niedzielę. Dlatego już wszystko uszykowane na święta, dosłownie 10 minut z Crypto Crew z ostatniej audycji. W międzyczasie będziemy jeszcze czekać na Boba Loukasa, tak? Bob Loukas ostatnio pojawił się ponad miesiąc temu, można powiedzieć, także on pewnie gdzieś już niedługo będzie też tłumaczył, co się dzieje na tych granicach, gdy Bitcoin jest powyżej 20 tysięcy dolarów, a my przejdźmy sobie na spokojnie na, dosłownie on tutaj tłumaczy od 10 do, zobaczmy której, 22, czyli 12 minut tłumaczenia, może 20 minut, jeżeli będziemy tłumaczyć, tylko coś mu się tutaj zacina, tak jak wczoraj mówiłem, i nie będzie to płynne tłumaczenie, pokazując od razu wykresy, bo coś mu się w tym całym programie zadziwiło tym razem, także nie wiem co dokładnie, ale tutaj mówi, że należy pogratulować Bitcoinowi tego, że jest już na 20 tysiącach dolarów i to jest na pewno wielki sukces dla Bitcoina. No i sprawdźmy, co jeszcze się dowiemy. Dlatego ta audycja będzie nam dzisiaj mówić o tym, kiedy możemy widzieć 100 tysięcy dolarów na Bitcoinie. I tutaj, jak podpowiada nam temat, 2021 rok raczej, <laughs> bo do końca tego roku, to chyba, żeby wszyscy z altów wyszli i w Bitcoina weszli, bo coś by się wydarzyło, niekoniecznie ciekawego. Dobra.
Pay attention to this. This is the pi cycle. Based on mathematics, this has accurately predicted the top of Bitcoin for every single top that we've had
Ok, musimy zwrócić uwagę na Pi Cycle, czyli to nie jest ten wykres, który tutaj pokazuję, bo mu się zamroził na ostatnim okienku. Zaraz do tego przejdziemy. Czyli ten wykres, który za chwilę zobaczymy, przewidział nam co do joty każde all-time high wcześniejsze.
with Bitcoin. For example, the recent top of 20K, and if you scroll back, the top that we had even before 20K, right back at like 1,200,
Czyli wcześniejsze all-time high nie tylko 20 tysięcy, ale 1200.
1,300. If you go back, this pi cycle is on point. And basically, in simple terms, what we're looking for is we're looking for a cross.
I w tym cyklu, co nam to pokazuje ten wykres, patrzymy na przecięcie się linii.
Are we close to a cross yet? No, absolutely not. What does that mean? It means we're not at a top. Bitcoin is currently, present day, at 23,800
Aha, czyli na tym wykresie dokładnie, który teraz pokazuję, czyli ten Pi Cycle, to był ten wykres, jednak to czekamy na crossa, tak? Czyli cross musi się tutaj zdarzyć, przecięcie. Czy jesteśmy blisko tego crossa? Nie. Za każdym razem, kiedy mamy cross, wtedy jesteśmy blisko all-time high.
Or, oh, this is on the BLX chart, so it's not totally accurate. 23,000 and change, we'll call it. At any rate, this is not the top, meaning we are not going to plummet in prices from here.
I to nie jest szczyt ceny bitcoina. Co to oznacza? Że po prostu nie będziemy spadać bardzo wysoko z tych cen.
We still have some room to grow.
Mamy nadal pewne pole do wzrostów.
Now, what do we say with our next cheat code? Our next cheat code is the golden ratio multiplier.
I nasze następne, można powiedzieć tutaj taka kartka do oszukiwania, <laughs> to jest Golden Ratio Multiplier, jak on to nazywa.
And you pay close attention to this one because this one is incredible. This one
I to jest też bardzo ważne.
is incredible. So if follow our channel, we'll keep you up to date. These are complete cheat codes
O, dopiero teraz się przełączyło na ten wykres, który przed chwilą powiedział chwilę wcześniej, czyli na to, co mówiliśmy wcześniej. Czyli z tego wykresu on mówił 30-40 tysięcy około powinniśmy mieć all-time high.
on when the market is gonna top. Hit that subscribe button and join the movement. But this, the golden ratio multiplier, in simple terms, it's a mathematical equation that was built to suggest that Bitcoin's first top here, topped at the yellow line, in
No i w tym wypadku mamy właśnie na matematycznym, można powiedzieć, obliczeniu tego wykresu każdy kolejny all-time high, który się wydarzyło. Pierwszy było na żółtej linii, drugie na pomarańczowej, no i teraz idziemy na kolejnym, było na niebieskim przy 20 tysiącach i teraz powinniśmy mieć na purpurowej linii all-time high.
each top in the years to come topped at one line less, meaning the first top was the yellow line, the second top was the orange line, because that's the second in command, and
On to dokładnie teraz tłumaczy.
then the third top that we had, the back at 20,000, was at the blue line,
Dokładnie, czyli ostatnie all-time high było na niebieskiej linii, kolejne powinno być na purpurowej.
which it did. So it went from first top, second top orange, third top blue, fourth top. Fourth top is what we're looking for now. It's suggesting that it's highly probable we'll be around the purple line when we top. So where's the purple line right now? It's at about 30, just under 33,000.
Gdzie jest ta purpurowa linia teraz? W granicach 33 tysięcy, 32 827. Pamiętajmy, że ona się powiększa z każdym tygodniem.
Remember, just a couple weeks ago was under 29,000. So again, this is climbing by the day. You can see it starting to point up. But again, These are the facts in the charts. Have we topped yet? No. Are we at our purple line? No, we still have room to grow, but again, the purple line right now is not at 100,000.
I czy jesteśmy teraz przy tej cenie? Nie. Jesteśmy na razie przy 23-24 tysiącach, także troszeczkę jeszcze nam brakuje.
Can it get there over the next couple months?
Czy możemy dojść w kolejnych 2 miesiącach?
Maybe a month or two would be a little tight, but if you give it like 6 months, yeah, maybe we could
2 miesiące może być troszeczkę za krótko, ale jeżeli damy na przykład 6 miesięcy, czemu nie?
get up into the 50,000, 60,000, 70,000, we'll see. But right now, I think it's too early to tell, to wager money on whether or not we're going to have 100K.
No i teraz jest troszeczkę za wcześnie, żeby wszystko położyć na to, że Bitcoin będzie kosztował 100 tysięcy dolarów. Troszeczkę za wcześnie wykresowo. Czyli Bob Loukas mówił o 100 tysiącach, tak? Dlatego czekamy za jego filmem również, żeby go przetłumaczyć. Tutaj mamy Crypto Crew, który uważa 35-40 tysięcy, szlachetne all-time high może się wydarzyć, ale nie jest to w granicach 100 czy 200, jak niektórzy inne outlety dodają.
But the data is the data, and we can say without a fact that, look, over the course of history, when people start saying the same thing about a market, no matter what kind of market it is, but when everybody starts yelling the same thing, that's usually when the market shifts and it will do the opposite and catch most people with their pants down.
No i najczęściej tak jest przy każdym markecie. Jeżeli bardzo dużo osób uważa, że jest ta magiczna liczba 100, 200, 300 tysięcy i każdy zaczyna to powtarzać, najczęściej Bitcoin lubi zrobić zupełnie przeciwnie do tego, jak każdy tutaj uważa na tym markecie, no bo wtedy no jest ten efekt niespodzianki, niespodziewajki, jak to niektórzy nazywają, <laughs> który prowadzi nie do końca do zamierzonych celów. A pamiętajmy, że ten rynek ma wywieźć 90% ludzi w pole, tak? Także nie do końca Bitcoin będzie chciał robić, albo będzie nawet miał z góry zadanie takie, żeby zrobić każdego bogatym przy 100, 200, 300 tysiącach, jeżeli to, co CryptoCrew oczywiście mówi, będzie prawdą.
That's usually how markets exist. Am I bullish on Bitcoin? I mean, look at my hair. Look at it. Yes, I'm
Czy jestem pozytywnie nastawiony albo byczy do Bitcoina? Spójrz na moje włosy. Szkoda, że Feniksa włosów nie widzicie teraz.
bullish on Bitcoin. Absolutely. We've said all along Bitcoin is going to have a massive year in 2021. Do I think we're going to cross 100K? I would be hesitant on that
<laughs> Ale czy myślę, że przeskoczymy 100 tysięcy dolarów? Troszeczkę jestem zaniepokojony.
from the simple fact of that's what all these articles are saying.
Tylko dlatego, że te wszystkie artykuły właśnie mówią o tych 100 tysiącach, 200, 500 tysiącach
And we have the Twitter polls with almost 60,000 people that
i mamy nawet różne ankiety na Twitterze z 60 tysiącami ludzi,
say it will happen.
że się to zdarzy.
It makes me a little hesitant.
I dlatego troszeczkę jestem zaniepokojony.
For me personally, is it really making a difference if we hit 100K or not? No.
Czy mamy różnicę, jeżeli wejdziemy na 100 tysięcy dolarów, czy nie? Moim zdaniem nie.
Do I think Bitcoin will eventually reach 100K?
Czy to robi jakąkolwiek różnicę?
Absolutely.
Czy kiedykolwiek Bitcoin uderzy w 100 tysięcy dolarów? Oczywiście.
I think it's almost a certainty. It's not an
Jest to prawie pewność.
absolute certainty, but almost a certainty that
Nie absolutna, ale prawie.
we will at some point
Prawie robi wielką różnicę, tak mi się pomyślało.
reach 100K. But I would be hesitant in 2021. So
Ale w 2021 roku jestem zaniepokojony, żebyśmy mogli wejść w te granice 100 tysięcy dolarów.
as we go into these markets, this is going to be the most hotly debated topic in 2021, the 100K. So we'll keep you up to date. We have our
Dlatego powrócimy do tego, bo to będzie najczęstszy praktycznie temat w kryptowalutach, czy Bitcoin osiągnie 100 tysięcy.
cheat code
To jest nasze nowy cel po 10. Czy Bitcoin osiągnie 10 tysięcy? Zastanawialiśmy się po tych spadkach potem, teraz 20, a nowy cel to jest 100 tysięcy dolarów.
here. Make sure you're subscribed. Go subscribe right now. And again, that's one of the steps to get yourself $100 Amazon gift card. Now let's get into Bitcoin present day, because we made a video last week about this chart that we love ascending triangles. We talk about ascending triangles a lot on this
Najpierw teraz przejdźmy może do tego, co się dzieje aktualnie z ceną Bitcoina i pokazywaliśmy ten wykres tydzień temu, czyli trójkąt wzrostowy.
channel, and we had an ascending triangle that was forming over weeks,
I ten trójkąt albo ten wzorzec tworzył się przez tygodnie.
and we came down to below almost 16,000, and
Zeszliśmy z ceną do 16 tysięcy.
then we went back up, and then we
Potem wróciliśmy do około 19 600.
came back down, we went back up.
Jeszcze raz 17 400 i mamy pokonanie tej linii oporu na linię wsparcia.
This is an ascending triangle. We made this video when Bitcoin was below 20,000, the historic 20,000. We just said, be careful because Bitcoin is about to break out. We're forming this ascending triangle.
I mówiliśmy o tym, żeby być ostrożnym, bo właśnie Bitcoin tutaj tworzy ten trójkąt wzrostowy
Almost always these things break to the upside just
i prawie zawsze te Wzorce wybijają w górę.
Be ready for this. And then we showed you the little cheat code of how to figure out where to take profits. We even set up a little simple trade for you. Look, if we break above here and we close above, you're going to buy and you're going to put your stop losses
I wtedy też podpowiadaliśmy, jak zagrać właśnie na takiej akcji Bitcoina, gdzie jeżeli Bitcoin wyskoczy powyżej 20 tysięcy dolarów, warto wtedy wejść na małym stop lossie i zobaczyć, gdzie ten Bitcoin, gdzie ta cena nas doprowadzi.
down here. We did the whole mathematical equation. The risk reward was a powerful one. And if you took that trade,
I jeżeli podjąłeś to ryzyko, na pewno masz dzisiaj 3000 więcej na Bitcoinie, jeżeli to był jeden Bitcoin oczywiście, tak? I takie komentarze się pojawiały, że osoby właśnie weszły po tym, co widziały. 20 tysięcy jako potwierdzenie, zaryzykowały grubszą gotówą, no i wyszły przy 23 tysiącach, tak? To im wystarczyło na, powiedzmy, fajnego Mikołaja Świętego na <laughs> te święta. Także no to było bardzo częste stwierdzenie, żeby wejść na 20, na małym stop lossie, 19 700, 600 około i wtedy zobaczyć, co tutaj się wydarzy. I te osoby, które weszły w końcu za trzecim razem, raz, dwa, trzy, do trzech razy sztuka, faktycznie mogli wyjść przy 23. Teraz mamy double top, czyli podwójny szczyt w granicach 24. No i to była na pewno fajna decyzja.
but again, this trade was set up for success, and the target, the take profit, we did a quick measurement. And the easiest way to do a measurement is you measure the base of the breakout.
Zrobiliśmy też cel tego wyskoku Bitcoina powyżej 20 tysięcy, po prostu najdłuższą, można powiedzieć, odległość tego trójkąta wzrostowego i wtedy przesuwamy go wyżej
And then you quickly take this line and plop it over here, and it gives you a little target.
i daje ci właśnie ten cel, w którym teraz jesteśmy. 23 248. Próbowaliśmy już nie raz wyjść. Zobaczmy, żebym czasami nie powiedział, że nie próbowaliśmy jeszcze raz, ale 23 381 jest w tym momencie. Także będziemy próbować jeszcze nie raz pewnie uderzyć w te granice.
Okay, so this is an idea for traders. If you're trading Bitcoin, you're not just holding Bitcoin, you wait for a confirmation of the trade, you get into the trade, and you have your stop losses down here, and you have your take profit up here. Your take profit
I dokładnie, bo wiele osób zastanawia się tak jeszcze na koniec tego roku, po co jest analiza techniczna. I to są właśnie te wzorce, które analiza techniczna przekazuje, kiedy można ewentualnie uderzyć Na małym stop lossie w daną pozycję. I wykresy tutaj krzyczały, żeby wejść właśnie w taki wyskok, jeżeli Bitcoin w końcu uderzy powyżej 20 tysięcy, nie 19 900, nie 19 800, tylko 20 tysięcy. Jeżeli po raz pierwszy pamiętamy te stablecoiny, które się pojawiły na giełdach wszędzie, gdzie Coinbase i Binance zaczął mieć problemy z wolumenami, to jest właśnie to, kiedy ludzie wiedzą, że można zaryzykować.
It would have been 23,000, in change, 23,200, 23,300, whatever it is. That's an idea for a trader to take profit in the short term, right? If you're looking for short-term cash, we said do this. If you're looking at long-term, you can basically just close your eyes and buy wherever, and you will look like a superhero. So where do we stand now? I mean, we've basically been hanging out at 23K. Do I think we're going to hang out here for the rest of time for Bitcoin? No, we're still incredibly
Gdzie jesteśmy teraz? Czyli w granicach 23 tysięcy, czy dalej będziemy tutaj przez dłuższy okres? Nie.
bullish in the big picture.
Jestem byczo nastawiony w takim dłuższej perspektywie.
And if we look at our next chart, we have to remain bullish
Jeżeli spojrzymy z wyższej perspektywy, to bycze nastawienie jest odpowiednim nastawieniem.
based on our rules. We
Dlatego, że mamy nasze zasady, których się pilnujemy.
talked about it. We've been following this for months. And if we stay red, prices will rise. We've said it repeatedly. We beat it over the head. Watch the color of the NVT. It's still red. It's still red, plain and simple.
Nadal na NVT jest czerwony, co oznacza, że nie mamy jakichś, powiedzmy, oznak słabości Bitcoina.
So we broke out of this above the 40
Wyszliśmy powyżej 40 na HV bez zmiany koloru, co to oznacza? Tylko i wyłącznie wzrosty.
while red. We knew a big move was coming, and we went from, 17,000 and change up to 20, 24-ish thousand. So it was a pretty big move.
Czyli wyszliśmy od 17 tysięcy do 23 praktycznie, 24 bez groszy.
Will it continue up? Yes, until
Czy będziemy to kontynuować wyżej? Tak, dopóty nie zmieni się tutaj ten kolor na NVT
we change from white, or sorry, from red to white.
z czerwonego na białe.
So watch this like a hawk. These are two simple rules.
Także to mamy obserwować jak jastrząb.
A major cheat code that I've told you
Dwie zasady. Taka nasza ściąga, można powiedzieć.
over the months. There's only been 6 big moves
I w ostatnich miesiącach było tylko 6, można powiedzieć, przez półtora roku, 6 takich akcji.
in Bitcoin over the past few years, over the past 3 years.
A nawet 3 lat.
And we've been following these ones, and this one we were under the NVT, or sorry, under the 40 for, over a month. And we've been following this step by step.
I byliśmy poniżej tych 40 przez parę miesięcy i podążaliśmy za tym wykresem.
So you had your cheat code, you were well aware, and now we're good. We'll do another video about this. I also want to do a video. This may be a bonus holiday video. A bonus holiday video. Leave a comment down below if you like this topic. But what I'm thinking about doing for a bonus holiday video is there's a really remarkable trend happening. And I want to do a video about a crypto, a specific crypto, not Bitcoin,
I pewnie będzie tutaj jakieś bonusowe wideo, jeżeli chodzi o święta. Jeżeli mnie nie będzie do niedzieli, to pamiętajcie, że no sorry, jestem w stanie przeskoczyć, ale będzie bonusowe wideo, także oglądajcie tutaj Crypto Crew, niezwiązane z Bitcoinem, ale coś się ciekawego szykuje na tym wykresie,
that looks like it's going to 10x
gdzie mowa jest o dziesięciokrotności zwrotu z inwestycji
in the year 2021.
w roku 2021.
Leave a comment down below if you want me to do that
Daj znać w komentarzach, jeżeli chcesz, żebym zrobił to wideo.
video. I think it's very interesting, and it's an incredibly powerful trend that's been for years. Years this trend has been developing, and December is the month to peel your eyes to this trend. So leave a comment down below if you want to see that video. Now we're going to get into Steve's Secrets to Success, which will be about the Amazon gift card.
Ok, i teraz przejdziecie do Amazona. Wiemy, co się dzieje w takim razie na Bitcoinie. Zobaczcie, 20 minut udało się jeszcze. Ja wracam w niedzielę. Może uda mi się na audycję u Majka, bo w końcu wrócił nasz <laughs> nadworny naczelny, można powiedzieć, jeżeli chodzi o no, kryptonaród, tak? Także zapraszam do niego, niech zrobi tą robotę przez parę dni, a ja spadam do rodziny. Zanim powrócę jeszcze o 9:00, pamiętajcie, w niedzielę jest audycja u Feniksa i tutaj nic się nie zmienia. Będzie to bardzo fajna, treściwa, z mięsem audycja z doświadczenia jednego z osób, które naprawdę są tutaj już nie od dawna na tym rynku. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.